Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W treści przedstawimy Państwu trzy świadectwa osób, które bezpośrednio doświadczyły łaski działania świętych, których wizerunki są utrwalone na poświęconych chustach i koszulkach oraz możliwości ich nabycia. Świadectwo uzdrowienia. Mój mąż zrobił badania 40+ i sprawdził na stronie internetowej wynik badań. Okazało się, że ma zniszczoną wątrobę w dużym stopniu. Mąż czuł niepokój o swoje życie, dzieląc się z tym ze mną i zaczął się modlić. Duch Święty podpowiedział mi, abym mu położyła pod poduszkę chustę Jezusa Chrystusa Króla i tak przez parę dni z nią spał. Ja odebrałam wyniki z laboratorium i poszłam z nimi do kaplicy Najświętszego Sakramentu. W rozmowie z Panem Jezusem powiedziałam: Panie Jezu, Ty się tym zajmij i dodałam z ufnością: niech się spełni wola Twoja. Amen. Mąż również został polecony modlitwie w grupie modlitewnej, do której należę w kaplicy adoracji przed Najświętszym Sakramentem. Po powtórnym badaniu okazało się, że jest zdrowy. Chwała Panu Jezusowi Królowi Polski. Drugie świadectwo. Należę do domów modlitwy świętego Jana Pawła II. Przedstawiam świadectwo wiary w mojej rodzinie. Mój mąż bardzo źle się czuł, miał boleści brzucha, zrobił badania i po jakimś czasie sprawdził na stronie internetowej wynik badań. Okazało się, że ma bardzo złe wyniki dotyczące wątroby, bo jest w dużym stopniu wyniszczona. Mąż bardzo przeżywał i czuł niepokój o swoje życie, dzieląc się z tym ze mną i poczuł potrzebę modlitwy. Na modlitwie otrzymałam inspirację od Ducha Świętego i z wiarą użyłam chustę świętego Jana Pawła II, gdzie jest wizerunek Jezusa Chrystusa Króla Polski i Matki Bożej Medjugorskiej Królowej Pokoju. Wkładając tą chustę pod prześcieradło, gdzie była poduszka, na której spał mój mąż, nie wiedząc o tym, co dzień gorliwie się modliłam w jego intencji. Następnie sama odebrałam wyniki z laboratorium i poszłam z nimi do kaplicy adoracji Najświętszego Sakramentu, by porozmawiać z Panem Jezusem na osobności. Wyciągnęłam te wyniki i patrząc na majestat Boży powiedziałam: Panie Jezu, Ty się tym zajmij i dodałam z ufnością: niech się spełni wola Twoja, a nie moja. Amen. Mąż również został polecony modlitwie w grupie modlitewnej, do której należę w kaplicy adoracji przed Najświętszym Sakramentem. Gdy razem byliśmy w kościele na mszy świętej, mój mąż poczuł łaskę Bożą i przystąpił do sakramentu pokuty. Chwała Panu Bogu. Gdy lepiej poczuł się na duchu, to Duch Święty podpowiedział mu, by zrobić powtórne badania, które wyszły dobrze i okazało się, że jest zdrowy. Niech będzie uwielbiona Trójca Święta. Przez cały ten czas miałam pokój serca, za co bardzo Panu Bogu dziękuję. Po jakimś czasie zrozumiałam, że Pan Jezus dał mi próbę wiary oraz oczyszczał mnie i mojego męża. Zrozumiałam również, jak ważne jest zaufanie do Pana Boga.
Uwielbiony niech będzie Pan. Błogosławiony bądź nasz Panie. Chwała Bogu. Kocham Cię, Ojcze, ogromnie. Amen. Świadectwo uzdrowienia Alicji. Przyjdź, Duchu Święty, przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Moje głębokie nawrócenie przyszło po śmierci mojego taty, który odszedł 13 października 2013 roku. Spotkałam kapłana, który prowadził mnie duchowo, wtedy usłyszałam słowa: masz duszę czystą jak sreberko. Wstąpiła we mnie ogromna radość, byłam lekka jak piórko. Zastanawiałam się, co mogę dla Pana Jezusa uczynić. Przyszła odpowiedź: ofiaruj się jako żertwa ofiarna za nawrócenie mojej rodziny. Później dołączyłam za zatwardziałych grzeszników. Czekałam, co będzie dalej, a tu jakaś tajemnicza siła choroby wyniszczała mój organizm. Schudłam 19 kg, nie mogłam jeść, przełykać. Picie sprawiało mi bóle. Następna podpowiedź przez kapłana, żeby dać za siebie na 9-dniową nowennę do Bożego Miłosierdzia o prowadzenie w chorobie. Pan Bóg postawił na drodze mojej lekarza, który zdecydował o podstawowych badaniach, ponieważ miałam ogromne duszności. Stwierdzono sarkoidoza, limfadenopatia, środpienia płuc po rozszerzonych badaniach kamica nerki lewej. Karty pobytu w szpitalach dołączyłam, diagnoza opisana. W tym czasie moja mama odprawiła 3 razy nowennę pompejańską do Królowej Różańca Świętego. Pierwsze uzdrowienie nastąpiło po pielgrzymce do Medjugorje. W 2022 roku ustąpiły duszności i stany zapalne z płuc. Łączyłam się z Jezusem cierpiącym na krzyżu za grzeszników. Cierpienia trwały cały czas. Po zabiegu 26 sierpnia 2022 roku dolegliwości się nasiliły. Miałam zimną duszę, leki, dręczenia, tłukło mnie w nocy w łóżku. To trwało 2 lata. Po zabiegu w 2023 roku cierpienia nasiliły się, bardzo raniło mnie serce, jakby prąd poraził. Nie spałam po nocach, czułam nieprzyjemne zapachy. Ja wciąż walczyłam, modlitwa, różaniec, spowiedź, Eucharystia. Moje cierpienia słabły w dzień, a nasilały się w nocy. Byłam na skraju wytrzymałości. Mieszkanie kropiłam wodą egzorcyzmowaną, furtki szalały, w parapety ktoś stukał, ale w czasie dnia to słyszałam pukanie, uderzenia ptaków w szyby w oknach. Jeździłam na czuwania nocne do mogiły koło Krakowa, gdzie grupa modliła się. Przywiozła mnie do domu obraz Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej. Wtedy po 3 dniach modlitwy odkryto, że w domu jest demon. Gdy to zostało odkryte, to dopiero ataki się zaczęły. Spałam z krzyżem na piersiach i różańcem w ręku. Cierpienie było straszne, jakie może być. Smrody wydzielały się okropne. Po 3 dniach i nocy cierpienia usłyszałam słowa Pana Jezusa: ten typ zwyciężysz postem i modlitwą.
9 września 2024 roku pojechałam do Skarżyska Kamiennej do Matki Bożej Miłosierdzia. Po mszy świętej przyjęłam namaszczenie olejem świętego Charbela. I za kilka dni przyszły koszulki świętego Michała Archanioła i Charbela. Święty Charbel i święty Michał Archanioł pokazali mi we śnie, że został jeszcze jeden zły duch z bródką. W czasie uczęszczania na roraty ciągle mi przeszkadzał, stukał, pukał, uderzał w okno, miałam niepokój, lęk, ale się nie poddawałam. Rano w czasie adwentu, ubrana w koszulkę i różaniec w ręku, zobaczyłam czarną postać w drodze do kościoła z czerwonym okiem. To był poniedziałek, a piątek w tym samym tygodniu też w drodze, ale w innym miejscu, tylko po prawej stronie drogi. Czarna postać z czerwonym okiem, przyszła myśl odmówić nowennę do Najświętszej Eucharystii. Odmówiłam 3 nowenny. Pan Jezus zabrał to zło, wysłuchał moich próśb. Panie Jezu, wołałam, zawładnij moim umysłem, sercem i ciałem. Najświętsze serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami 3 razy. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje eucharystyczne przez niepokalane serce Maryi 3 razy. Karty ze szpitala są tylko do wglądu u kapłana jako dokument prawdy. Dalsze wyjaśnienia. Koszulka świętego Michała Archanioła i świętego Charbela. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Polski i Maryja zawsze Dziewica Królowa Polski. Był to początek września 2024 roku, okolice Kielc. Przed domem, w którym mieszkam, idzie główna linia 5G. Bardzo ciężko chorowałam i miałam problemy ze snem, trwało to około 5 lat. Pan Bóg przyszedł z pomocą. Gdy zamówiłam koszulki błogosławione, zaczęły się dziać cuda. Miałam straszne ataki złego i lęki, o których napisałam wyżej. Najpierw zwyciężyła przez post i modlitwę, a resztę dokonał święty Michał Archanioł. Wieczorem, gdy położyłam koszulkę świętego Michała Archanioła na blacie w kuchni, a tu słyszę kilka razy, mogło to być 7, pak, pak, pak. Tak to słyszałam, jakby jakieś bańki pękały. To trwało 3 dni. Święty Michał Archanioł przez moc tej koszulki zwyciężył ataki złego ducha. Zastraszanie uspokoiło się, który tu odegrał szczególną rolę. Pokazał mi się we śnie, jaki demon w kroplówkach. Przy pierwszym zabiegu dostałam 24 sierpnia 2022 roku. Drugi zabieg w 2023 roku w dniu Matki Bożej Dobrej Rady do narkozy dostałam szczepionkę. Potem pokazał te czarne stemple na produktach żywnościowych spożywczych, które są w różnych kolorach. Następnie w nocy pokazał mi się w postaci takiej jak figura biała z Gargano. Na piersi miał diadem, kryształ. Światło biło w moją stronę i usłyszałam słowa: masz ochronę. Koszulka świętego Charbela niweluje również promieniowanie 5G.
Śpiąc w koszulce, poczułam po przebudzeniu woń, a gdy rozmawiałam z mężem przez telefon, to w komórce w Messengerze przesunęła się na ekranie koszulka świętego ojca Charbela. To tak wyglądało, jakby zostało zrobione zdjęcie. Teraz funkcjonuje lepiej w domu, mogę słuchać radia, dobrze śpię, bo są niwelowane smrody, które wcześniej były nie do zniesienia, byłam rozproszona, otumaniona, miałam słabą pamięć. Niech Bóg w Trójcy jedyny będzie uwielbiony w swoich archaniołach, aniołach i świętych. Bóg zapłać. Alicja S. Bóg zapłać za piękne świadectwo uwolnienia i uzdrowienia oraz przyjęcie z miłością tych cierpień jako ofiara, żertwa za grzeszników. Szczęść Boże, pozdrawiam w imię Jezusa Króla Polski i Maryi Królowej Polski. Wierzę, że te nowe koszulki z wizerunkiem świętych będą najlepszym wstawiennictwem w ich rozprowadzaniu, to jest świętej Rity, świętego Ojca Pio, świętego Charbela, świętego Michała Archanioła z relikwiami, namaszczony przez samego Pana Jezusa Chrystusa i pobłogosławione przez wybranego sługę Bożego w kapłaństwie Chrystusowym wydadzą owoce na miarę waszej wiary, kochane dzieci Maryi Niepokalanej. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam. Mała dusza ukryta. Koszulka świętej Rity została wyproszona na modlitwie, dana dla dzieci Bożych na ratunek. Koszulka naznaczona relikwiami świętej Rity, która wstawia się w sprawach trudnych, po ludzku beznadziejnych, z których nie ma wyjścia. Koszulka noszona z wiarą podczas choroby, uprasza uzdrowienie na duszy i ciele. Święta wyprasza łaski Bożego pokoju dla zbuntowanej młodzieży, uzależnionej od nałogów, narkomanii, alkoholu, nikotyny, gier komputerowych, hazardu, której grozi odejście od wiary katolickiej. Wstawiennictwo świętej Rity przyczynia się w niełatwych sprawach rodzinnych. Małżonkowie, którym zagraża rozpad małżeństwa, powinni błagać świętą Ritę o umocnienie więzów małżeńskich. Opieka świętej Rity umacnia pracę duszpasterską kapłanów i zakonników. Potrzeba wiary i modlitwy nowenną za przyczyną świętej Rity. Koszulka świętego Ojca Pio, naznaczona relikwiami świętego Stygmatyka, noszona z wiarą połączoną z modlitwą, uzdrawia na duszy i ciele, daje ulgę w cierpieniu, podtrzymuje osobę, łagodzi objawy choroby. Modlitwa powinna być zanoszona do Boga w Trójcy Świętej jedynego przez zasługi Maryi i świętego Ojca Pio w całkowitym zaufaniu, w uniżeniu, leżąc krzyżem w godzinie Bożego Miłosierdzia, po pojednaniu się z bliźnimi, a następnie z Bogiem w sakramencie pokuty oraz pogodnym przyjęciu Komunii Świętej naklęcząco i do ust.
Wstawiennictwo i opieka świętego Ojca Pio ratuje nas w nieszczęściu, które niejednokrotnie sami sobie zgotowaliśmy. W koszulki świętego Charbela są wtopione też oryginalne relikwie, są pobłogosławione przez samego Pana Jezusa Chrystusa i namaszczone Jego Majestatu rękoma. Święty Charbel na modlitwie Różańca Świętego pokazał i przyniósł butelkę oleju wypełnioną w ilości 2/3, a w 1/3 to trzeba dać modlitwę. Materiał tej koszulki cały przód będzie nasączony tym świętym olejem, który będzie po nałożeniu przenikał do naszego ciała, dając uzdrowienie na duszy i ciele. Lecząc szczególnie choroby, to jest komórki nowotworowe unicestwiał, oraz układ krążenia, w tym złogi w żyłach oczyszczał, stabilizował ciśnienie, arytmię serca, uzdatniał układ pokarmowy z toksyn żywności, którą kupujemy w marketach oraz naszą rodzimą, którą raz po raz traktują z nieba samolotami, rozpryskując wszelkie trujące środki chemiczne. Koszulki świętego Michała Archanioła, który będzie trzymał złego ducha na łańcuchu i odcinał mieczem wszelkie ogony, to jest demony od osoby, będzie też chronił od fal nadawanych przez wieżę 5G od ich promieniowania, w tym telefony. Jak będzie ta koszulka tylko leżała w aucie na siedzeniu, to będzie to ochrona dla wszystkich pasażerów. Jak będzie w domu, to też będzie to ochrona dla rodziny i domostw, oraz chronić będzie od wydarzeń pogodowych jak burza, opad gradu, powodzi. Będzie też ratunkiem dla nałogowych graczy, od hazardu, uzależnień od gier komputerowych. To są obiecane łaski z tego tytułu dane świętemu Michałowi Archaniołowi u źródeł Boga żywego, ale nie można tego traktować jako talizmanu, medalionu. Trzeba dać modlitwę z wiarą, to jest zawierzenie się, koronkę, litanię. I tak się stanie. Zamówienia koszulek można składać pisząc na adres e-mail opieka.swietych@gmail.com. Przy zamówieniu należy podać rozmiar L, XL, XXL, XXXL, XXXXL oraz ilość sztuk, dane adresowe do wysyłki i telefon kontaktowy. E-mailem otrzymamy potwierdzenie przyjętego zamówienia.